Firma Nexera doprowadziła już nitkę światłowodową do szkół w powiecie koneckim, natomiast do końca dwa tysiące dwudziestego roku ta technologia ma być możliwa do zamówienia przez każde gospodarstwo domowe. W gminie Końskie prace się już rozpoczęły, ale by przebiegały sprawnie, potrzebne są zgody mieszkańców. W pierwszej kolejności światłowód ma pojawić się tam, gdzie problemy z jakimkolwiek internetem były dotychczas największe.
To jest jeden z najważniejszych problemów współczesności, zgłaszany często na spotkaniach z mieszkańcami. Szczególnie ostro zarysował się podczas zebrań wyborczych w wyborach sołeckich. To jest taki deficyt, który jest dzisiaj, w dzisiejszym świecie, kiedy bez internetu trudno się sobie wyobrazić życie, szczególnie dotkliwy. Po zbudowaniu sieci internetu szerokopasmowego, światłowodowego w ramach Programu Rozwoju Polski Wschodniej, Urząd Marszałkowski rozpisał i rozstrzygnął konkurs na rozbudowę sieci w ramach tak zwanej ostatniej mili.
Wiadomo, że do końca dwa tysiące dwudziestego roku każdy dom w województwie ma mieć dostęp do internetu światłowodowego. Najpierw nitki zostaną podciągnięte tam, gdzie problemy były największe. Mapę dostępu do szerokopasmowego internetu można sprawdzić na jednej ze stron województwa świętokrzyskiego, odnośnik publikujemy w artykule. Zgodnie z białymi plamami na tej mapie światłowód w pierwszej kolejności trafi do miejscowości w gminie Końskie takich jak Dziebałtów, Wąsosz, Piła, Koczwara, Górny Młyn, Czerwony Most, Szabelnia, Pomyków oraz do koneckiego osiedla, które znajduje się wzdłuż ulicy Południowej. W Dziebałtowie prace ruszą już za chwilę.
Tam wskutek może niebanalnego kontaktu pani dyrektor szkoły podstawowej w Dziebałtowie podczas budowy dostępu do szkoły, no, udało się przy pomocy, powiedzmy, argumentów, które miały charakter techniczny, czyli i tak rozbudowa już była i tak. Z drugiej strony wskutek argumentacji dotyczącej potrzeby i współpracy z miejscowym sołtysem, projektowanie właściwie już jest na etapie końcowym. Bardzo szybko chyba zacznie się budowa tej sieci.
O problemie z internetem w swoich wsiach opowiedzieli nam mieszkańcy miejscowości Piła i Wąsosz.
Jestem mieszkanką Piły i to takiej Piły odległej, bo tuż pod lasem i ciągle jest problem z dostępem do internetu. Pewnie lepiej by się na ten temat wypowiedziały moje wnuki, czy, ale narzekają, więc jest, ten pro, jest mi ten problem znany, tym bardziej, że często słyszałam na zebraniach, czy koła gospodyń wiejskich, które teraz jest u nas zawiązane, czy właśnie w związku z wyborami.
Ale narzekają.
Także ten sześciogród nasz, Czerwony Most, Pomyków, Piła, Koczwara, Szabelnia, Górny Młyn. To są takie wioski, które są takie rozległe i nie wszędzie ten internet dociera. Więc w dwudziestym pierwszym wieku jest to bardzo potrzebne i dołożymy wszelkich starań, żeby ludzi uświadomić, żeby nie sprawiali trudności, żeby ten projekt, który powstał, był zrealizowany. Na pewno będą młodzi bardzo wdzięczni.
Tak jak moja przedmówczyni mówiła przed chwileczką, to samo jest. No, mamy utrudnienie z internetem, można powiedzieć, w ogóle nie ma.
Także mamy już dwudziesty pierwszy wiek, no i chcielibyśmy też żyć, jak to się mówi, w dwudziestym pierwszym wieku. Uważam, że jeżeli chodzi o wykonanie, to nie będzie utrudnienia, a wręcz przeciwnie, będziemy chcieć pomóc, żeby jak najszybciej nam udostępnić właśnie ten internet. No gdzie bez tego, jak wiemy, dzisiaj nie ma życia. Spotykając się na zebraniach wiejskich, jak u mnie w Wąsoszy czy na O S P, no jednym głosem wszyscy młodzi mówią, bo dzisiaj bez tego nie ma życia.
By światłowód dotarł do wszystkich domów, niezbędne będzie uzyskanie zgód od właścicieli wielu posesji. W związku z tym władze gminy apelują do mieszkańców o współpracę.
Będzie to rozprowadzane po działkach również prywatnych, tak żeby umożliwić dostęp wszystkim mieszkańcom. Stąd prośba przedstawicieli Nextera o ułatwienia w dostępie do informacji i do uzyskiwania zgód właścicielskich. Nasz apel ze strony gminy no, będzie dotyczył tych mieszkańców, przez których posesję światłowód będzie przechodził. On nie wszędzie da się puścić w, przez działki publiczne, przez działki drogowe czy na powietrznie. Będzie wymagał y, zgody na przejście przez teren. Mało konfliktowy, dlatego że nie są to jakieś wielkie wykopy jak pod kanalizację, ale bez takiej współpracy, bez zgód właścicielskich możemy napotykać na, na trudności. Do mieszkańców, których odwiedzą przedstawiciele czy firmy, czy sołtysi, czy inni przedstawiciele samorządu miejskiego, mam taki właśnie apel, by starać się zrozumieć te potrzeby współczesności. Jeżeli ktoś sam nie czuje takiej potrzeby, niech zapyta swojego syna, córkę czy, czy wnuka, czy aby na pewno nie jest mu to potrzebne.
Wspomniane lokalizacje otrzymają dostęp do internetu światłowodowego jako pierwsze, ale do końca dwa tysiące dwudziestego roku wszystkie domy nie tylko w gminie Końskie, ale i powiecie koneckim powinny uzyskać możliwość podłączenia się do tej szybkiej sieci.